Święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal dla ciebie żyć w nędzy i nie żal umierać. Jak brzmią dzisiaj słowa poety Ignacego Krasickiego wypowiedzianego w osiemnastym wieku? Czy są zdolne poruszyć nasze umysły i serca, tak jak poruszały naszych przodków, że uczyli się ich na pamięć i recytowali często przy pacierzu? W zasadzie to wszyscy zgadzamy się na to, że ojczyznę własną trzeba jakoś miłować. Problem w tym, jak kochać ojczyznę dziś, po tylu bolesnych rozczarowaniach każdego z nas. Rozsądźmy sami, czy nie miał racji Ryszard Rynkowski, kiedy śpiewał: doczekaliśmy czasów wolności, podłości i złudnych nadziei. Mocne jest też wyznanie emerytowanej nauczycielki, która wyraziła w liście do swojej koleżanki sprzed laty. Wiesz, patrzę na ludzi w Polsce i ich ponure twarze. Przekonuję się, że ludzie są coraz smutniejsi. Pamiętasz, że ja też byłam pogodnego usposobienia, a teraz, gdy patrzę w lustro, twarz moja jest smutna i nie ma we mnie pogody ducha. Bo z czego tu się cieszyć? Po czterdziestu latach pracy i oszczędnym gospodarowaniu dorobiłam się nerwicy i zawału. Anno, co się w tej Polsce dzieje? Czy warto było się aż tak angażować i święcie wierzyć, że będzie lepiej? Czy warto było? Dlatego to pytanie, jak kochać ojczyznę dziś, jest tak ważne. Drodzy, refleksja na temat ojczyzny jest nam dzisiaj bardzo, ale to bardzo potrzebna. Myślę, że wszyscy zauważyliśmy, jak słowo ojczyzna, patriotyzm, miłość do ojczyzny zaczyna coraz bardziej zanikać z języka naszej młodzieży. Jak obniża się jego znaczenie. Jak źle często jest rozumiane najczęściej przez pseudokibiców, budzi nacjonalistyczne fobie. Dla wielu niestety ludzi dzisiaj, Polaków, ojczyzna jest tam, gdzie jest pieniądz. W pewnej chrześcijańskiej rodzinie z tradycjami patriotycznymi zaistniał poważny problem. Zdolny szesnastoletni chłopak nie chce chodzić do szkoły, a jeśli już chodzi, to nie uczy się. Dlaczego? Ma na to swoje uzasadnienie, którym się broni przed rodzicami. Co ja z tego będę miał? Czy nie wiecie i nie widzicie, kto ma dzisiaj więcej pieniędzy?
Nie ludzie z uniwersyteckimi dyplomami, świadectwami na szóstkę, nie ludzie zasłużeni dla ojczyzny, ale kombinatorzy, spryciarze. To oni mają pieniążki. Nie docierają do żego żadne tłumaczenia, że wartość człowieka nie mierzy się tym, co posiada, lecz tym, kim jest i jakimi zasadami kieruje się w życiu. Drodzy, trudno jest dzisiaj mówić o miłości do ojczyzny, bo pomału zanika poczucie, że pewne sprawy związane z ojczyzną są święte. Bo kiedy w Tarnowie widziałem, jak młody, gniewny, gniewny człowiek czarnym sprayem spisał stojące przy pomniku flagi polskiej, to boję się, że za niedługo zrobi to z krzyżem. Trudno jest dzisiaj mówić o miłości do ojczyzny, bo zanika szacunek dla wyższych wartości. Największym mówcą starożytnej Grecji był Demostenes. Pewnego razu przemawiał na ateńskim rynku do senatorów na temat ojczyzny. Po jakimś czasie zauważył, że niektórzy jego słuchacze drzemią, inni ziewają, jeszcze inni dłubią w nosie, rozmawiają o interesach, zyskach i drapią się tam, gdzie nie powinni. Chcąc wzbudzić zainteresowanie i zaciekawienie, zaczął opowiadać im pewną anegdotę. Pewnego razu, mówi, jeden Ateńczyk, udając się w podróż, wynajął osła. W tym czasie, gdy jechał na osiołku, właściciel osła szedł obok. W południe zrobiło się bardzo gorąco. Postanowili odpocząć. Ponieważ w pobliżu nie było drzew, Ateńczyk położył się w cieniu osła. I to samo chciał uczynić właściciel osła, tłumacząc, że wynajął tylko osła, a nie jego cień. Powstała pomiędzy nimi ostra kłótnia i sprzeczka o cień osła. Senatorowie nadstawili uszu, co będzie dalej. Demostenes jednak przerwał opowiadanie o ośle i tak do nich powiedział. Kiedy mówię do was o sprawie tak ważnej jak miłość ojczyzny, nie uważacie, rozprawiacie o interesach. Kiedy natomiast opowiadam o takim głupstwie jak cień osła, od razu okazujecie zainteresowanie. Czy wam nie wstyd? Kochani, podobne mam odczucie, kiedy widzę, jak ludzie dzisiaj traktują dobro i miłość do ojczyzny.
Ojczyznę należy miłować, bo jej wiele zawdzięczamy, podobnie jak naszym matkom. W sposób bardzo wzruszający wyraził to Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Kielcach, tłumacząc się z ostrych słów, które wypowiedział do zebranych przedstawicieli władz. Może dlatego mówię tak, jak mówię, ponieważ to jest moja matka, ta ziemia. To jest moja matka, ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. I zrozumcie, wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw, zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. Skoro ojczyzna jest naszą matką, skoro słowo ojczyzna wywodzi się od słowa ojcowizna, to obowiązek miłości ojczyzny wypływa z czwartego przykazania Bożego. Do miłości ojczyzny zachęca nam sam Pan Jezus, któremu owa miłość wycisnęła łzy z oczu na widok nieszczęścia, jakie miały ją nawiedzić i jego święte miasto Jeruzalem. Ojczyznę należy miłować, bo została okupiona ofiarą z życia wielu milionów swoich synów i córek. Zajrzyjcie do historii, a zobaczycie słowo ojczyzna ociekające krwią. Jak to dobrze, że dzieci z naszych szkół co roku chodzą na cmentarz, zapalają znicze, układają kwiaty na grobach żołnierzy, pomodlą się i podziękują im za to, że mogą się uczyć w wolnej Polsce. Mnie jednak bardziej interesuje dzisiaj odpowiedź na pytanie, co to jednak, co to jednak praktycznie znaczy miłować ojczyznę dziś, czyli w czasie odzyskanej wolności. Po pierwsze, miłować ojczyznę dziś to ożywić w sobie szacunek do naszej historii, czyli przeszłości. Na murze cmentarza zasłużonych w Zakopanem widnieje napis: Ojczyzna to ziemia i groby. Narody, które zapominają, tracą życie. Warto przypomnieć sobie, że to wrogowie naszej niepodległości dążyli do tego, abyśmy zapomnieli swoją piękną historię. Fałszowali i zohydzali nasze dzieje tak, byśmy czuli do nich odrazę. Akcentowali przede wszystkim nasze narodowe wady, abyśmy się samych siebie wstydzili. Ilu Polaków dziś jest na emigracji, którzy wstydzą się przyznać do swojej ojczyzny. A oto obrazek z naszej codzienności. Pewna pani mi opowiadała, kiedy jechała w pociągu w święto Niepodległości, razem z nią przedziana była grupa nastolatków. Jadą w góry, bo się zrobił długi weekend. Rozbawieni po kilku piwach zaczynają śpiewać w sposób sparodiowany, a więc nieprzyzwoity pieśń Boże coś Polskę. Mają ubaw na całego. Nikt im nie przerywa, ale na twarzach starszych maluje się smutek i rozgoryczenie.
Czy oni wiedzą, co ta pieśń znaczyła dla Polaków przez wieki? Czym była podczas zaborów, kiedy Polska zniknęła na sto dwadzieścia trzy lata z mapy Europy? Podczas okupacji, stanu wojennego? Czy oni wiedzą? Ilu Polaków za śpiewanie tej pieśni było bitych, zakatowanych na śmierć, zesłanych na Sybir? Czy potrzeba nam nowej niewoli, abyśmy się o tym przekonali? Drodzy, po drugie, miłować ojczyznę dziś znaczy umiejętnie korzystać z otrzymanego od Boga daru wolności. Umiejętnie, gdyż wolność jest darem, który można stracić. Złośliwi mówią, że Polacy dłużej jak sto lat nie żyli w wolności. Kiedy już mają upragnioną wolność, zaczynają się kłócić, dzielić, warczeć na siebie w każdym wymiarze. I wszystkie zdobyte w tak trudnym, w takim trudzie wartości i dobra narodowe marnować. Jesteśmy wolni. Na zewnątrz tak, ale wewnątrz dalej jesteśmy niewolnikami kłamstwa, zawiści. Miłować ojczyznę po trzecie to podtrzymywać więź z Kościołem. Jego wkład w rozwój naszej ojczyzny i odzyskanie jej niepodległości jest trudny do przecenienia. Kościół był i jest związany z narodem na śmierć i życie. Ze strachem spoglądali na Kościół tylko wrogowie naszego narodu. W czasie okupacji hitlerowskiej kierownik Wydziału do Spraw Kościoła w rozmowie z ówczesnym prymasem powiedział: U was w Polsce jest tak, że naród i Kościół są związane tak mocno, jak dwie ręce kobiety do pacierza. I w tym tkwi wasza siła, że jeszcze nikomu nie udało się stłumić w was dążenia do niepodległości. My o tym wiemy i my to musimy zmienić. Będziemy uderzali raz w naród, raz w Kościół, aż was całkowicie powalimy i zdepczemy. Tę wypowiedź wroga narodu polskiego pozostawiam bez komentarza. Ktoś, kto rozbija ten związek, głosi hasła antykościelne, usuwa z przestrzeni publicznej znaki naszej wiary i krzyże z naszych gór, placów, rozstajnych dróg, to żaden patriota. Taki działa na szkodę narodu. Dlatego tak szybko zapominamy, jak ze łzami w oczach przez tyle wieków śpiewaliśmy w naszych kościołach, jak Polska długa i szeroka. Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.
Jeśli przyprowadziła nas dzisiaj do kościoła mi- miłość do Boga i naszej drogiej Ojczyzny, to w ciszy swoich serc, nawiązując do faktu wymazania w spocie reklamowym krzyża z Giewontu, który ma promować naszą ojczyznę w Europie, bo ponoć to obraża niektórych, niech będą słowa hołdu górali polskich wypowiedzianych wobec Polaka wszechczasów świętego Jana Pawła drugiego. Przyrzekamy jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze, a tradycji chlubnych przodków naszych dochować. A wtedy zawsze z radością i dumą będziemy śpiewać Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Błogosławić to znaczy dobrze życzyć. Amen.